W tym roku życzymy sobie przede wszystkim, aby życie wokół nas stawało się normalne i kolorowe.
Hey Jude, don't make it bad. Take
Robić interes.
Po prostu radzić sobie dobrze, żeby wszystko dobrze wyszło.
Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better, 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 better.
Polska od 10 lat w Unii Europejskiej.
Ja bardzo czcigodnych Unią entuzjastów przepraszam, ale wy wygadujecie głupoty. Na przykład, że dzięki Unii ludzie podróżują. Ale policzcie sobie na ile żeście zadłużyli te kraje. Policzcie sobie długi, prawda? To patrzcie. Bo na kredyt to każdy umie budować.
Nie, ja tego nie rozumiem.
Na kredyt, Czy ja mogę powiedzieć wreszcie?
Spokojnie.
Na kredyt każdy umie budować.
Ja bym się chciała dowiedzieć, dlaczego Unia jest zła, bo buduje autostrady.
Bo bierze to na kredyt i zadłuża wszystkie kraje. Bo zadłuża wszystkie kraje.
Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Da di da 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 da.